Żadnych, że świnki piją piwa. I tamten krowy piją piwo i mleko i świny. I już. A stare człowieki też tak. A kobiety nie piją żadnych piwek. A ani tego, a tylko tego soka piekuńczego. A nie żadnych takich brudnych, niedobrych, śmierdzących piw.
Ale Wiktoria...
No to w końcu kto pije te śmierdzące piwo?
Nie mogę pić to piwo, a wy nie, tylko stare dziady i ja. I już.
I ty? To ty jesteś stary dziad?
No? Nie, ja jestem dziewczynką fajną, no to ja muszę pić piwo, a te kobiety to nie, bo ich szkoda. Zrobią się takie grube, że będą miały duży brzuch.
To ty się tak...
I już. I niech kobiety nie piją dużo piwa.
Opierdziela nas za piwo. Tylko stare dziady piją piwo.
Dobrze mówi.
I ta ciocia to co tu przychodzi, to też nie można pić piwa. Ani te kobiety, ani te kobieta, a tylko ja muszę pić te piwo i ja te i jeszcze te dziewczyny muszą pić te piwo, a więcej niż. A takiego bludego, śmrodnego piwa nie można pić. Niedobrego, śmierdzącego.
No. <laughs> Tak, prawdę mówi Wiktoria.
Ale Wiktoria, bo my się dawno widziałyśmy, tak sobie chciałyśmy piwo jedno wypić. To tak jedno nam, my codziennie nie pijemy.
No.
Ej, ja mówię prawdę! Już proszę więcej nie mówić już takiego.
No, dzisiaj wypijemy jedno.
Nie, tam, niedobre dziewczyny. I już, jak zobaczycie się, to już więcej nie pijcie piwa.
Sama zaczęło, tak. Dobrze, a wcześniej mówiła, że ładne dziewczyny, kobiety to tylko się malują ładnie.
No i powiedz jeszcze cioci, bo ciocia tego nie słyszała, jak to jest.
I już, i koniec.
Kobiety to co robią?
A co kobiety powinny robić?
Stare dziady tylko muszą pić piwo, stare dziady.
<laughs>
Bombki jeszcze nie lubimy, żeby.
Bombki?
Bombkami jesteście. Albo kółeczkami. O tamte co wiszą, o tymi jesteście takie grubasy, pijcie piwo. Tylko stare dziady piją i rosną im brzuch. I już. Bo ci widzisz, już rośnie ci brzuch. I głowa. Kurczę.
Będą pić piwo.
Ja się zaraz sikam.
Nie mogę, ja już nie mogę.
A ty co pijesz?
A ty też święta chciałaś i piwko, i wódkę chciałaś.
O właśnie.
I ja to piwo piję i koniec. A te dziewczyny i ta dziewczyna nie mogą pić. Tylko stare dziady piją i ja.
To piwo.
I koniec, i kropka.
A to ty też w takim razie jesteś stary dziad, jak piwo ty możesz pić, a my nie. Ty też stary dziad.
Mhm. Ty już nie jesteś ładna dziewczynka.
Nie, bo jestem młoda, ale muszę robić trochę mały brzuch i robię. A właśnie to się robi o taki brodo, no i koniec.
Kurczę.
No kurczę.
Cholera.
Co? Tak proszę nie mówić. Cholera.
A co, jak wypijecie piwo, nie można już na nie pić piwa, ani nic. A tylko o te można pić piwo, a te już nie. I koniec.
No dobrze.
Pokaż mi to tylko w telefonie i buciało się w rękę i w paznokcie i w włosy.
Tylko
Palę cię jeszcze. Komputer i w nogi. I w palce co się u nóg. I koniec, pocałujcie się. I koniec. No i, no to pijecie piwo, o. No i patrz, jaki twój gruby brzuch.
No, gruby faktycznie.
No, twardy jest twój brzuch.
Ale wykład dostałyśmy. Ładnie, dziecko.
Pocałuj się w spinkę. To zje spinkę i będzie się niedobrze czuła. Tylko w radio się zmieniliście.
Uff, dobra. Wypijemy to piwo i koniec.
I wystarczy nam, po co więcej?
No, tylko ci, o takie się pijecie tam piwo i te dwie, i to o, i koniec. I więcej nie pijcie tego piwa.
Nie, już więcej nie będziemy.
Tylko te trzy, i jeszcze drugą jeszcze o te i koniec. O te co pijecie piwa, o te troszkę pijcie i koniec.
Dobra, Wiktoria.
No dobra, w takim razie tyle.
Już się posłuchamy ciebie.
Już nie da rady wypić piwa.
Zagięłaś nas. Nie, mi brak słów.